Moi drodzy, jesteśmy już w połowie rekolekcji. Pierwszego dnia zadawałem wam pytanie, czy w ogóle czekasz. Wczoraj było pytanie, jak czekać, kiedy serce już nie potrafi, nie umie. No i dzisiaj kolejne pytanie. Wydaje mi się, że one każdego dnia są coraz trudniejsze, coraz mocniejsze. Dzisiaj pytanie, na kogo ty tak naprawdę czekasz? Bo wiecie, można czekać, ale nie na tę osobę. Można czekać całe życie, ale czekać na swoją wersję Pana Boga, a nie na prawdziwego Boga. I dzisiaj Słowo Boże prowadzi nas do serca tej prawdy, że czekanie jest prawdziwe tylko wtedy, kiedy wiem, na kogo czekam. No i zobaczcie, mieliśmy Izajasza w pierwszym czytaniu i on narysował nam obraz Mesjasza. Nie triumfatora, nie żołnierza, nie polityka, nie pogromcę wrogów, ale odrośl, gałązkę, coś małego, cichego, niepozornego, prawie niewidocznego. To był początek pierwszego czytania. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego. Czyli przyjdzie Bóg z miejsca, które wygląda na martwe. Z obciętego pnia. Z historii, którą ludzie uznali za zakończoną. Z rodu, który stracił potęgę. Z narodu, który upadł. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy dzisiaj. Bóg bardzo często przychodzi w miejsce, którego ty w ogóle nie bierzesz pod uwagę. Tobie się wydaje, że Pan Bóg powinien przyjść tutaj, właśnie gdzie jest najczyściej, najbardziej wyprzątane. A Jezus mówi, a ja pójdę w ten gnój w tym twoim sercu. Może w twoje zranienie, może w twoją słabość, może w twój wstyd, w to, co uważasz za porażkę, w twój grzech. Pan Bóg po prostu przychodzi w sposób nieoczekiwany. Bóg przychodzi tak, abyś Go poznał, nie tak, jak Mu narzucasz. I Izajasz opisuje Jezusa jako tego, który wcale nie patrzy na pozory, nie wierzy plotkom, nie sądzi tak jak ludzie, rozumie biednych, ma w sobie mądrość, radę, odwagę, bojaźń, poznanie. To wszystko przed chwilą padło.
I o to chodzi dzisiaj, żebyś sobie zadał pytanie, czy ja naprawdę na takiego Boga czekam? Nie na własne oczekiwania, nie na jakieś magiczne rozwiązania, nie na cud, który nastąpi bez nawrócenia, nie na życie, które nie będzie wymagało wysiłku i nie na Boga, który ma spełnić moje scenariusze, tylko na Jezusa, takiego, jakiego nam Go przedstawia Pismo Święte. Czy na takiego Boga czekasz? W drugiej części Izajasz pokazuje taką niezwykłą wizję. Wilk i baranek razem, lew zje słomę, dziecko włoży rękę do nory żmii. Czyli rysuje nam taką wizję świata bez strachu, bez przemocy, bez napięcia, bez zranień. Wiecie, co to jest za świat? Raj. Ale zauważcie jedno, to nie jest obraz świata, który jest w stanie stworzyć człowiek. To jest obraz świata, który Pan Bóg przywróci. Dlatego ten cały czas, który rozpoczęliśmy w niedzielę, czyli Adwent, nie jest czasem produkowania nastroju, tworzenia klimatu. Adwent i rekolekcje to jest czas, kiedy zadajesz sobie pytanie, czy ja naprawdę wierzę, że On, Jezus, może uporządkować mój świat? Czy ja nie jestem takim zbawicielem swojego życia? Czy ja naprawdę wierzę, że nie ode mnie wszystko zależy? Bo może to jest problem wielu z nas, że my czekamy na zmianę, ale wszystko próbujemy własnymi siłami. A wiecie, czym to się kończy? Każdy z nas już to przeżył. Porażką i frustracją, że znowu nie wyszło. Jak Ty, Boże, mogłeś na to pozwolić? A Pan Bóg mówi, ja na to nie pozwoliłem. To Ty robiłeś. Jest takie bardzo znane powiedzenie Ojca Kościoła, świętego Grzegorza z Nazjanzu, że najtrudniejsza pokusa chrześcijanina to żyć tak, jakby zbawienie zależało od niego. I to jest pokusa, której wszyscy podlegamy. Od papieża po małe dziecko. Jakby wszystko od nas zależało. Zbawienie świata. Nawrócę całą parafię w Cieplicach. Zrobię wszystko.
Jezus nie dał rady, ty dasz radę. Zbawienie nie jest zależne od nas. Zbawienie całego świata. Możesz zbawić siebie. Dzięki temu, że uwierzysz w Jezusa Chrystusa. A przez to możesz doprowadzić innych do Niego. A w Ewangelii Jezus się rozradował. To jest rzadkość. Taka czysta radość Jezusa ukazana w Ewangelii. A dlaczego On się rozradował? Bo zobaczył ludzi, którzy byli prości. Prości, moi drodzy, nie głupi, nie naiwni, ale prości w sercu. A jaki to jest człowiek prosty w sercu? To jest człowiek, który nie kombinuje, nie stawia Panu Bogu warunków, nie udaje, że jest człowiekiem bez problemu, taki święty chodzący po ziemi, nie tworzy pozorów. Ojciec objawił te rzeczy prostaczkom, czyli takim ludziom, którzy są gotowi przyjąć Boga, a nie tylko o Nim gadać. Może to jest taka najgłębsza diagnoza dzisiejszej wiary, że bardzo wiele ludzi wie o Bogu, ale bardzo mało na Niego czeka i chce z Nim jakiejkolwiek relacji. Spytajcie kogokolwiek na ulicy, czy znajdziecie kogoś, kto nie wie, kto to jest Jezus Chrystus? Każdy wie, ale nie każdy chce. Możesz znać Biblię i nigdy nie spotkać Jezusa. Możesz znać katechizm i nauczanie Kościoła, ale nigdy nie mieć żywej relacji z Bogiem. Możesz znać teologię, czyli naukę o Bogu, a nie modlić się sercem. Możesz codziennie być w Kościele i nigdy nie otworzyć mu drzwi. I oczywiście to działa w drugą stronę. Czyli możesz być człowiekiem zranionym, prostym, ubogim, pogubionym i często taki człowiek ma serce bardziej otwarte niż niejeden, który wszystko mądrze tłumaczy. Niż niejeden ksiądz, który staje na ambonie i mówi rekolekcje. Bo Bóg daje się poznać tym, którzy potrafią powiedzieć: Panie Boże, ja nie rozumiem, ale właśnie chcę.
Kiedyś jeden tata opowiadał mi taką sytuację sprzed lat, jak jego kilkuletnia córka bawiła się na podwórku i znalazła martwego zaskrońca, węża, takiego małego. Wzięła go do rąk, tak jakby znalazła skarb, i przybiegła do domu, do taty i mówi: tato, tato, patrz, co znalazłem. No i ojciec był przerażony, bo myślał, że on jest żywy, ten wąż. Ale z biegiem czasu powiedział, jak już to się wszystko wyjaśniło, oczywiście sam się uśmiechnął do siebie, że ona nie znała strachu w tym momencie, kiedy to znalazła, kiedy się tym zachwyciła. On mi powiedział, ona zupełnie patrzyła na świat inaczej niż ja. Bez lęku, bez kalkulacji, z czystym zachwytem. Słuchajcie, gdzie to się podziało u nas, dorosłych? Przecież każdy z nas to miał. Gdzie to jest? To jest chyba właśnie dorosłość, niestety. O tym Jezus mówi w Ewangelii. Do nas, do ludzi. Lubicie liczyć, kalkulować, przewidywać, zabezpieczać. A Pan Bóg objawia się tym, którzy patrzą sercem. I nie chodzi o naiwność. Chodzi o czystość serca. Czystość, która pozwala wejść tam, gdzie właśnie dorosły człowiek zawsze widzi tylko przeszkodę, problem. Dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Jedne z najpiękniejszych słów Pana Jezusa. A On dzisiaj nam mówi: wiecie o tym, że macie szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. I tu jest najważniejsza prawda tego naszego trzeciego dnia. Twoje oczy będą szczęśliwe, jeśli zobaczysz Jezusa takim, jaki On jest, a nie takim, jakim Go sobie wyobrażasz. Na kogo więc ty czekasz? Czy czekasz na Jezusa, który jest ubogi, łagodny, mądry, wymagający, cichy, pokorny, obecny w prostych rzeczach? Czy na takiego Boga czekasz? Czy czekasz na jakieś spełnienie swoich pragnień? Czy może czekasz na takiego Pana Jezusa, który przyjdzie z takiego obrazka, jak nawet obraz Jezu, ufam Tobie? A jak On będzie wyglądał całkowicie inaczej, to co? Wystraszysz się?
Dzisiaj mówi Jezus do ciebie to samo, co wtedy do nich. Wielu pragnęło zobaczyć to, co ty możesz zobaczyć, ale nie zobaczyli, bo nie czekali na mnie. Tylko właśnie czekali na to wyobrażenie swoje o mnie. Dlatego nie zobaczyli we mnie tego, kim jestem. Więc warto, żebyśmy Go odkrywali takim, jaki jest. I dzisiaj zostawiam was z kolejnymi 5 pytaniami, już ostatnimi 5 pytaniami, bo jutro tych pytań już nie będzie. Jutro będę starał się wszystko już podsumować, zadać jeszcze jedno pytanie, ale bardziej, żeby było to już podsumowanie. A dzisiaj te kartki, które otrzymacie, zawierają następujące pytania. Na kogo ja naprawdę czekam? Czy właśnie na Jezusa takim, jakim On jest, czy na mój plan na życie? Czyli ja sobie wszystko poukładałem, ja sobie wyobrażam, jak ma wyglądać moja przyszłość i teraz za każdym razem, kiedy klękam do modlitwy, Ty, Boże, masz sprawić, żeby tak moje życie wyglądało, bo ja tak odkrywam szczęście. Czy na plan na życie czekam, który sobie ułożyłem w głowie, czy na Jezusa, który mnie przeprowadzi przez życie? Drugie pytanie, czy jestem gotowy przyjąć Boga, który przychodzi jak odrośl, jak prawie nikt, a nie jak triumfator. Nie jak taki rycerz, który ze mną przejdzie i wytnie wszystkich wokół mnie. Tylko jak to dziecko, które ma się narodzić. W brudzie i smrodzie, bo tak wyglądała stajnia. Czy na takiego Boga czekam? Trzecie pytanie, czy moje serce jest proste, czy może sprytne, żeby uwierzyć? Czyli w pewne rzeczy okej, Panie Jezu, uwierzę, ale tutaj za mocno ode mnie wymagasz, więc nie, bo ja uważam, że tak będzie lepiej. Proste serce, które wszystko przyjmuje i wierzy, że ten Bóg nigdy mnie nie skrzywdzi, czy jednak sprytne, które będzie sobie wybierało to, co uważam, że bardziej pasuje do mojego życia, bo wymaga mniejszego wysiłku. Czwarte pytanie, czy bardziej interesuje mnie poznanie Jezusa, czy to, żebym kontrolował swoje życie? Bo wiecie, w wielu sytuacjach to życie będzie nam się wymykało. I co wtedy?
Poznanie Jezusa czy kontrolowanie wszystkiego? I ostatnie pytanie, czy pozwalam Jezusowi objawiać mi Ojca? Czyli doprowadzać mnie do tej pełni spotkania z Bogiem. Czy bardziej szukam jakichś duchowych emocji? To, że ja koniecznie muszę poczuć, że Bóg jest. Ja nie mam tego poczucia jako Jezus, jako kapłan, że Jezus Chrystus cały czas przy mnie jest. Nie mam takiego duchowego, emocjonalnego poczucia. Ja wiem, że On przy mnie jest. Ale to nie jest tak, że ja się rozpływam na każdej modlitwie. Chciałbym, ale tak nie jest. Jutro ostatni krok tych naszych rekolekcji. Ostatnie, najtrudniejsze, najgłębsze pytanie. Co zrobisz, kiedy Bóg naprawdę przyjdzie? Jak sobie przypominacie niedzielę bądź sobotę, jak byliście wieczorem, to jedno właśnie pytanie brzmiało tak. Gdyby za 10 minut Pan Bóg stanął przed tobą, czego się najbardziej boisz? To jest rozwinięcie tego pytania. Co zrobisz, kiedy Bóg stanie przed tobą? Zaczniesz krzyczeć, panikować, uciekać? Zaczniesz się bać? Wtulisz się? Padniesz na kolana? Co zrobisz? To będzie 2/3 jutrzejszej homilii, a 1/3 to już będzie podprowadzenie do tego, na co czekamy i po co są rekolekcje adwentowe, czyli podprowadzenie do nocy 24 grudnia.